O fuck. O Jezu, ten bacon wszedł.
O Boże! LOL! Znalazł mnie! Znalazł, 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 znalazł! LOL!
Pora uciekać! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony MrFilipasM i dzisiaj ze mną jest KaVoGaming.
Siemanko!
No właśnie, i dzisiaj gramy w Hide and Seek, klasyczna gra na polskim YouTubie, którą teraz już każdy nagrał. Jestem fensem na mapce, której nie kojarzę, jest sporo tych adminów, czy tam jak, ja nieważne jaki to kolorek.
O, spoko!
Yy, I tak, ja się schowam pod wodą.
Pod wodą? Really?
No.
Ej, a... Ej, pozdrawiam mister Filipa z F I Ty.
Spoko. E, nie, bo mister Kubixon to jest taki e, admin na serwerze Rafała, wyjazdowca, więc spoko.
LOL, koło mnie był tego, Seeker. Dobrze mówię? Bo ja, sorry, ale trochę nie znam się na angielskim. Więc mogę coś mylić.
No wiem, że się mylisz. I bought a sword, lol.
Ja <laughs> kupię miecz y, J P Together. Bo, nie, I P.
Dobra, nieważne. Właśnie, ja sobie tutaj muszę ten, jak to się nazywa.
Widzisz mnie, bo podskakuję.
Miałem... co? Miałem klepę przed chwilą na H C, aha. Okej.
O, jest! Uciekłem! Lul.
Okay. Fajne jest to, że się nie topisz, to jest super.
Nie, topisz się.
Nie topisz się, spróbuj.
Lul, a, a ja się topię. Normalnie.
Lol.
No, no mam te te.
O, mam mieczyk.
Ja też mam. Dobra. To co, wygrywamy kolejną rundę?
Oczywiście. Ale weź, tamta runda to był straszny z tamtym nubem, weź. Kurde, wszyscy, si- wszyscy go zabijają non stop, kurna.
Ej, a powiedz, co było w tamtej rundzie, jak ja go zabiłem z fapki.
<laughs> Ale weź, ale to, to będzie przed intrem jak coś, ale okej.
A masz to nagrane?
No mam, mam. <laughs> Ale taką wycinkę krótką, ale okej.
Ej, posłuchaj. Em, ja wyszłem, bo zobaczyłem, że jest ten y, noob, ten co graliśmy jeszcze na poprzedniej. Zobaczyłem go, wyszłem i, i tam koło twojej wysepki y, ganiałem go.
Aha, jemu zależy, temu Kubiksonowi.
I w widzów.
Um,
czterysta pięćdziesiąt masz. A ja mam czterysta osiemdziesiąt, yeah.
czterysta pięćdziesiąt dwa. Nie masz.
Mam czterysta osiemdziesiąt, może...
Nie wierzę ci. Mam płotek we łbie. Jakbym taką kolczugę miał na łbie.
LOL, ale to jest fajnie, że się nie topisz.
Taką...
LOL, wygramy to.
No weź.
Ej, jesteś pod wodą?
Nie, nie subskrybujcie go. Dobra, walić. Walić Kubiksona, tak? Tak. On, on, on jest dziesięciolatkiem, który ma jakiś pseudogłos i uważa, że jest lepszy ode mnie, ale to jest śmieszne. <laughs> Co ja gadam? Anyway, gram, gram, gram.
<laughs> Aktualnie swojego dobrego mikrofonu.
No właśnie, bo Kavo nie nagrywa, bo...
Mikrofon
Bo komputer mu wybuchł i wymienił na komputer słabszy i nie nagrywa.
dużo słabszy. Trzy razy słabszy od tamtego.
No. Lol, jaki spadek F P S-ów mam.
Ja mam cały czas osiemnaście F P S-ów.
No ale o co mi chodzi? Przecież mam dwadzieścia F P S-ów, a chodzi mi, jakbym miał sześćdziesiąt czy tam pięćdziesiąt, ale nie, sześćdziesiąt powyżej. A normalnie w Battlefielda gram jak, na, jak gram w Battlefielda na Ultra, to mam po sto. Lol.
Ej, tu Minecraft jest bardziej wymagający.
No nie ogarniam, o co chodzi, ale okej.
Ej, posłuchaj, kolega mi mówił, że Skyrim ma, ma tego mniejsze wymagania od Minecrafta.
Okay. W pewnym sensie tak, ale dobra, to nieważne. Jest naprawdę siedemdziesiąt sekund i ty, tak dużo hiderów jest.
No i...
Kurde, sami kolorowi są na tabie. Czy no, są, jest dwóch kolorowych, było trzech. I...
O lol!
takie nuby, weź.
Kurde, koło mnie jest trzech psykerów.
Ale weź, ja żałuję, że nie zrobiłem takiej wycinki, wiesz, że były te trzy bloki i ja byłem tym flower potem i ten admin, bo on był na czerwono, uderzył te dwa bloki, które były koło mnie, a mnie nie uderzył. <laughs>
To było świetne przed intrem.
No weź, to by było świetne, ale szkoda, że tego nie nagram, naprawdę.
No, patrzę. O kurde, jest Blacku, Black.
Okej, dziewięć hiderów, ale trzydzieści sekund, spoko.
Hajderzy to ci, co znajdują, tak? Czy ci, co są... Dobra, ja nic nie piszę, bo nie...
Dobra, ja gram. Oho, Seeker, spoko.
A koło mnie jest aż dwóch, trzech seekerów.
Okej, dwadzieścia sekund, spróbuję kogoś zabić.
Czterech, pięć, sześć, siedmiu seekerów koło mnie.
O fuck, jakiś Seeker biegnie! Nie, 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 siedem. <laughs>
Koło mnie! Ej, koło mnie! Centralnie!
O, stary, stary, o.
Jest! Jest! Ej! Nie bić! LOL! LOL! LOL!
Dobra, zapraszamy was na następną arenkę i za moment się widzimy. Okej, jestem po przerwie i tak, jestem Cole'em niestety. O,
Uła! Ja jestem Woodem.
o zazdroszczę. I tak, i ja w ogóle nie wiem, gdzie się ukryć.
Dzięki.
O fuck, no tak, zapomniałem o tym.
A ja wiem.
I chodzi o to, że jestem os-, tym, on się strasznie wyróżnia. Wszędzie. I to mnie denerwuje.
Aha, i tutaj na przykład jakby ktoś miał smart moving i to by było ten puste, to by ktoś mógł tutaj wejść chyba, o ile mi się wydaje.
Tak.
O ile anti-cheat, prawda, jest. Ja nie testowałem i za to można dostać bana. Yy, chociaż nie wiem, czy się dostanie. Ja nie testowałem, możecie sprawdzić, jak wam nie zależy.
E, a ty masz nadal ten mod, y, ten co kiedyś mi wysyłałeś?
A, Kinki? Nie, już sobie dawno nie instalowałem. Zresztą widać, bo mam Reign's Minimap, a nie można mieć Reign's Minimap i na czegoś takiego jak Nodus, czy inne takie.
E, lol, ja nadal mam kinki.
Spoko.
I to V dwa cztery.
Aha. <laughs>
Upgrade'owałem go.
Ja nie mam, na szczęście.
A tak w ogóle, w przerwie y, Filip poszedł coś zrobić y, i wygrałem rundkę.
Niesamowity, nie?
No.
No.
E, Wygrałem rund- rundkę bez pomocy Filipa. To się bardzo rzadko zdarza.
Dobra. E, Dobra, w każdym razie e, dowiedziałem się, dlaczego miałem lekki spadek F P S-ów.
Czemu?
Ponieważ e, na, w, w to, wciąż na Skype'ie mi się uploadował e, moja kamera na klawiaturę. Bo ja na klawiaturze miałem kamerę.
No, <laughs> pokazywałeś mi, jak grałeś.
<laughs>
W A S D I T P i T D. Dzięki.
Lol, to ja na kimś stałem.
Co?
Ja na kimś stałem.
Lol, a tak można?
No można najwyraźniej.
Lul. No, a tam ta mapa nawet nie wiem, jak się nazywała. Um,
No w ogóle nie wiem, czy one w ogóle mają jakiekolwiek nazwy. Ale mniejsza o to. Nie, mają nazwy.
chyba Snow, bo jest cała ze śniegu.
No ta jest Snow chyba. O fuck. O Jezu, ten bacon wszedł.
O Boże! LOL! Znalazł mnie! Znalazł, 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 znalazł! LOL!
Pora uciekać! <laughs> O fuck.
Okej, będę cię, będę cię y, tego znajdowywał.
Ej, a to ty właśnie wszedłeś do tego pokoju?
Nie, ja właśnie będę się respił.
O lol.
Ej, I was a lamp, okej. Okay.
O fuck, ja biegam po środku pokoju. Nie gonią mnie, no kurna. O fuck, zginąłem. Dobra. O ja walę.
Okej, czekaj, czekam przy spawnie.
O fuck, weź. To co to było? Słuchaj, cztery, chyba cztery bloki były w jednym pokoju. I, i słuchaj, i ja sobie tak stałem, mogłem jednak tam zostać. Słuchaj. By mnie pewnie nie wykrył, ale wolałem wziąć, uciec. Kurna, ale akcja.
Mogłeś zostać, bo ja tak zostawałem. W jednym miejscu. Chodź, Filip, widzisz mnie?
No czekaj. Nie widzę cię.
Jestem koło spawnu.
O Jezu, mnie to nie interesuje. Czekaj, bo mam chyba wrażenie, że ktoś tutaj... A nie. Tutaj jest zablokowane. O właśnie. Tutaj kogoś spotkałem kiedyś. O tu, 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 ale okej.
Mm.
Jak ktoś jest dobrym parkurzystą, to wie, gdzie może przeskoczyć. Ojej, oj, ja właśnie...
O, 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 nie, myślałem, że to crafting. A co to robi crafting, nie?
Czekaj.
Pusta doniczka? Nie.
Muszę ciebie znaleźć. Nie, ty tu gdzieś nie jesteś.
O, tu się bardzo dobrze schować. E, tutaj.
No to zobaczę sobie na filmiku. Warto też jest pod wodą szukać. Pamiętajcie, pod wodą najlepiej szukać. Bo dużo osób może tam się schować.
No. Cicho, bo jeszcze kryjówki nam zdradzą, bo jeszcze zdradzisz nasze kryjówki.
Ja mam tylko jedną pod wodą.
<laughs> Cicho, nic nie mów. <laughs> Ale dobra, walić. Eee...
Ja tylko mam pod wodą kry- kryjówkę. Nie więcej.
Tylko, że tutaj masz trochę ciężko pod wodą, ale okej. Tak trochę lipnie być seekerem.
No. O, trzech hiderów jest tylko. O, bo to też utrudnia nam sprawę.
O.
Ale gdyby był ten noob, to by było fajnie, co nie?
Dobra.
Bo byśmy nie musieli w ogóle się ruszać. A on by...
Spoko, mama mi wbiła do pokoju.
Lol. Okej, flower pot. Nie. Nie wiem, czemu ja na to mówię flower pot. A nie...
No bo to jest flower pot, ale okej. Pot w zasadzie. Listonosz pat. <laughs>
<laughs>
Chodzi o to, właśnie, bo ja mówiłem coś o smart moving. Ja nie wiem w ogóle, jak to zainstalować, ale okej. Pewnie jestem jakimś...
Ja mam to. Ja mam to w kańki.
Aha. Ja w ogóle nie wiem. Dobra. Nieważne. Chodzi o to, że jak jest, macie na przykład smart moving, to jeżeli nie ma tutaj odpowiedniego anti-cheatu, to jeżeli wam nie zależy tutaj na serwerze, to moglibyście spróbować mi powiedzieć, że jak macie smart moving, jesteście na przykład takim e, drewnem i byście, i możecie się przeczołgać tutaj i żebyście się tutaj stali solidnym blokiem. Jak tak, to fajnie, moglibyście mi napisać w komentarzach. Bo bardzo chętnie bym się dowiedział, a ja, a, o, węgiel biegnie.
Właśnie.
A, kurna.
Kurde.
Okej, no i to by było na tyle. E, dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. Dam link do kanału Kavo, o ile on go nie sprzeda.
Nie sprzedam, spokojnie.
Dobra. <laughs> E, no i do zobaczenia, narka i cześć, pa pa.
Cześć.